Hailey i Leo rozmawiali ze sobą podczas spaceru, gdy nagle Mala zaczęła tracić przytomność. Leo szybko ją złapał i zapytał, czy wszystko w porządku. Mala odpowiedziała, że wszystko dobrze i podziękowała, dodając, że już sobie pójdzie. Leo zauważył jednak, że nie wygląda najlepiej i zapytał, co się stało oraz co tutaj robi. Mala wyjaśniła, że przyszła szukać kogoś, ale przy drzwiach nikogo nie było, więc nie miała odwagi wejść. Hailey, która była z nimi, wtrąciła się, mówiąc z wyrzutem, że Mala miała odwagę przyjść do tak dużej firmy szukać kogoś, mimo że wygląda na wyczerpaną. Leo powstrzymał Hailey i zapytał Malę, kogo właściwie szuka. Dziewczyna odpowiedziała, że przyszła znaleźć swojego ojca, pana Wanga. Leo stwierdził, że w ich firmie pracuje pan Hank, który jest jego ojcem, i zasugerował, że Mala musi się mylić. Mala jednak upierała się, że nie może się mylić i zapytała, czy firma rzeczywiście nazywa się Nelson. Gdy Leo potwierdził, Mala poprosiła, by zadzwonił do ojca i powiedziała, że da mu numer. Leo wyjął telefon z torby i podał go Mali, która wykręciła numer i oddała mu urządzenie. Gdy Leo spojrzał na numer, ze zdziwieniem stwierdził, że to rzeczywiście numer jego ojca. Poprosił ją wtedy, by powiedziała, w jakiej sprawie chciała się z nim spotkać. Mala wyznała, że jej rodzice rozwiedli się dawno temu, a ona wychowywała się z matką. Dwa lata wcześniej ojciec skontaktował się z nią, dał jej swój numer i powiedział, że ma brata. Leo przyznał, że to on jest jej bratem, ale z żalem dodał, że ich ojciec zmarł dwa lata temu. Mala, płacząc, powiedziała, że to niemożliwe, bo ojciec obiecał, że na pewno ją odwiedzi. Leo zauważył, że dziewczyna musiała przebyć długą drogę i poprosił, by powiedziała, czego potrzebowała. Mala wyjaśniła, że przyszła poprosić ojca o pieniądze na studia, ponieważ czesne jest bardzo wysokie, a ona nie ma wystarczających środków. Nie sądziła, że już go nie będzie. Leo powiedział, że każdy, kto przychodzi na świat, musi kiedyś umrzeć i żeby się nie martwiła. Dodał jednak, że przez te wszystkie lata nie odwiedziła ani jego, ani ojca, a teraz przychodzi prosić o pieniądze. Stwierdził, że nie udzielają pożyczek. Mala odpowiedziała, że nie chce pożyczki i że Leo może żyć swoim życiem, ona odchodzi. Kiedy zaczęła odchodzić, Leo zawołał za nią, że źle go zrozumiała. Powiedział, że nie mogą udzielać pożyczek, ale nie powiedział, że nie może jej dać pieniędzy. Zapytał, ile wynosi czesne. Mala odpowiedziała, że tylko cztery tysiące dolarów. Leo uznał, że to bardzo mało i powiedział, by wzięła jego kartę do bankomatu, na której jest wystarczająco pieniędzy. W tym momencie Hailey wyrwała mu kartę z ręki i z oburzeniem zapytała, dlaczego daje tyle pieniędzy tej podłej dziewczynie. Leo stanowczo odpowiedział, że Mala jest jego siostrą i zażądał zwrotu karty. Hailey odparła, że nie da jej tych pieniędzy. Leo tłumaczył, że Mala nie jest obca, to jego siostra i że nie ma nikogo na świecie poza nim. Zapytał Hailey, kto jej pomoże, jeśli on tego nie zrobi. Hailey jednak upierała się, że nie da jej tych pieniędzy. Mala próbowała załagodzić sytuację i powiedziała, że jeśli Hailey nie chce dać pieniędzy, to nic się nie stało. Leo odrzekł stanowczo, że Hailey nie ma prawa powstrzymywać go przed pomocą własnej siostrze. Wyrwał jej kartę i podał ją Mali, mówiąc, że Hailey nie ma prawa go powstrzymywać. Mala podziękowała, mówiąc, dziękuję, bracie. Hailey wściekła oświadczyła, że skoro Leo wybrał siostrę, to ona odchodzi. Mala ze smutkiem powiedziała, że to przez nią Hailey się na niego obraziła. Leo jednak spokojnie odpowiedział, że już jej nie potrzebuje i że Mala zostanie z nim.